Niebiosa, wysączcie sprawiedliwość. Nauczanie domowe, czternastego grudnia. Księga proroka Izajasza, rozdział czterdziesty piąty, wersety od szóstego do ósmego i od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego. Ja jestem Pan i nikt poza mną. Ja czynię światło i stwarzam ciemności, sprawiam pomyślność i stwarzam niedolę. Ja, Pan, czynię to wszystko. Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość i niech obłoki z deszczem ją wyleją. Niechaj ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem wzejdzie sprawiedliwość. Ja, Pan, jestem tego stwórcą. Albowiem tak mówi Pan, Stworzyciel nieba, On Bogiem, który ukształtował i wykonał ziemię, który ją mocno osadził, który nie stworzył jej bezładną, lecz przysposobił na mieszkanie. Ja jestem Pan i nie ma innego. Bóg sprawiedliwy i zbawiający nie istnieje poza mną. Nawróćcie się do mnie, by się zbawić, wszystkie krańce świata, bo ja jestem Bogiem i nikt inny. Przysięgam na siebie samego, z moich ust wychodzi sprawiedliwość, słowo nieodwołalne. Tak, przede mną się zegnie wszelkie kolano, wszelki język na mnie przysięgać będzie, mówiąc, jedynie u Pana jest sprawiedliwość i moc. Do Niego przyjdą zawstydzeni wszyscy, którzy się na Niego zrzymali. W Panu uzyska swe prawo i chwały dostąpi całe plemię Izraela. Werset ósmy tego rozdziału znany jest nam z jednej z adwentowych pieśni. Niebiosa rosę spuśćcie nam z góry, sprawiedliwego wylejcie chmury. To wprost tłumaczenie tego izajaszowego tekstu. Ale zwróćmy uwagę, że u Izajasza jest to wypowiedź Boga, nie ludzi. My tę wypowiedź przejęliśmy, my się modlimy tymi słowami, ale chodzi tutaj o Boży plan, który Bóg realizuje. Zwróćmy uwagę, że to wezwanie do niebiosów i do ziemi otulone jest dwoma zdaniami, w których Bóg mówi o sobie. Ja Pan czynię to wszystko, to przed tym, i ja Pan jestem tego stwórcą, to po tym zdaniu. Widzimy zatem, że Bóg, pokazując swoją władzę, nakazuje niebiosom oddać sprawiedliwego Ale też wzywa ziemię, żeby była otwarta. A wówczas zaowocuje to współdziałanie niebios i ziemi zbawieniem. Adwentowe wołanie więc Kościoła jest podłączeniem się do planu Boga. I tak na to należy patrzeć. Adwent to jest włączenie się w coś, czego Bóg chce. Włączenie się w zarządzenia Boga. Włączenie się we wszystko, co Bóg czyni i czego jest stwórcą. Bóg woła do niebios: nie strzeżcie zazdrośnie Syna Bożego, ale pozwólcie Mu zejść na ziemię. I zwróćmy uwagę, jak to zejście jest obrazowane. Chodzi o wysączenie i wylanie razem z deszczem, z kroplami. Mowa tu o takim zstąpieniu, które nie jest niszczące. Moc Boga, potęga Boga, ogień chwały Bożej mógłby spalić, zniszczyć ziemię, która jest grzeszna, brudna i nieposłuszna. Ale ten rozkaz Boga do niebiosów jest rozkazem łagodnego przyjścia sprawiedliwości, łagodnego przyjścia zbawienia i łagodnego zstąpienia Syna Bożego. Równocześnie połączone to jest z życiodajnym Bożym działaniem, ożywczym, przez nasączanie, przez nawadnianie. Ale równie jak niebiosa są posłuszne Bożemu dziełu, tak ma być posłuszna ziemia. Otwartość. Otwartość i jeszcze raz otwartość. To ma być cecha adwentowego Kościoła. Zadanie dla Ciebie na dziś. Jak wygląda Twoja otwartość? Przez co może przesączać się Boża sprawiedliwość do Twojego serca i ten sprawiedliwy, który przychodzi? Jak nawadnia Boże Słowo Twoje serce? Jak to się dzieje? Jeżeli Ci to pomoże, przeczytaj z Ewangelii według świętego Jana pierwszy rozdział, a dokładnie dwanaście pierwszych wersetów. I po każdym wersecie zrób chwilę ciszy, chwilę przerwy, tak aby to słowo się sączyło do Twojego serca. Niech w tym błogosławi Ci przychodzący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.